Dzisiaj rozmawiamy z panem doktorem Józefem Puczyńskim, starostą tczewskim. Rozmowa będzie dotyczyła bieżących spraw powiatowych, ale także jubileuszu 50-lecia pracy starosty tczewskiego w samorządzie terytorialnym. No właśnie, te 50 lat pracy w samorządzie terytorialnym. Czy mógłby pan, panie starosto, opowiedzieć, jak zaczęła się pana przygoda z samorządnością? Kiedy pan postanowił poświęcić swoją ścieżkę kariery zawodowej pracy na rzecz mieszkańców regionu, z którego pan pochodzi?
Witam serdecznie. Wstyd się przyznać, 50 lat, bo takich okazów niewiele jest. A z drugiej strony rozpiera mnie duma. Rozpocząłem pracę 1 lutego 1963 roku w Urzędzie Miasta w Gniewie. I tam właściwie spowodowano, że zatrudnienie mnie dało mi szansę rozwoju. Od początku widać było, że będąc referentem nadawałem się na coś więcej. Z referenta po 2 latach poszedłem na sekretarza gromadzkiego do gminy Gniew. Zawsze tą pracę lubiłem, do dziś zresztą uwielbiam tą robotę. I tak to szło. 7 lat sekretarzowania, później naczelnikowanie przez 14 lat w gminie Morzeszczyn, później w Pelplinie, który niezwykle miło i ciepło wspominam. Niedługo tam byłem, niecałe 3 lata, ale po sobie ślad zostawiłem.
No właśnie, wspomina Pan o tym, że był Pan naczelnikiem w Pelplinie. Jak przychodził Pan do Pelplina, jakie postawił sobie Pan cele główne do realizacji, które chciałby Pan wykonać, będąc naczelnikiem tego miasta?
W tamtych czasach Pelplin był troszeczkę pomijany w rozwoju jakichkolwiek inwestycji. Przypomnę, że to miasto nie miało żadnej kanalizacji, jak ja przyszedłem. I ja też w tym zakresie niewiele zrobiłem, bo nie zdążyłem w zakresie ochrony środowiska, ale już wtedy zaczęło się mówić o budowie kotłu, w zakresie kanalizacji, różnych urządzeń takich, które to były taki początek przygotowania się do budowy, do oczyszczalni ścieków. Natomiast to był okres, to był czas, kiedy należało uporządkować wiele spraw, szczególnie spraw w zakresie uporządkowania terenów związanych z kurią. I dam taki tylko przykład. Wówczas dyrektorem zarządzającym w kurii był świętej pamięci ksiądz Labuda i myśmy uporządkowali sprawy terenów pod budynkami mieszkalnymi miasta, wybudowanymi na terenach kurii, a nie załatwionych formalnie. Po prostu bez pytania budowano budynki. Jak pojechaliśmy z księdzem Labudą do notariusza, to zdziwił się, że kuria oddaje miastu prawie 3 hektary ziemi, a my tylko 80 arów oddaliśmy kurii i to było na zasadzie wymiany bezkosztowej. Natomiast zdaję sobie sprawę, że kuria wówczas te tereny, które były niezwykle istotne, uporządkowaliśmy i im potrzebne. I tu kuria autentycznie ten czas miło się powinna wspominać, dlatego że uporządkowaliśmy to, czego nie udało się uporządkować przez wiele lat. I dam taki przykład, bardzo mnie satysfakcjonujący, bo to się zdarzyło po raz pierwszy w Pelplinie w tamtych latach, bo przypomnę, to był rok 85 do 88. Na moje odejście przyjął mnie na audiencji specjalnej biskup Przykucki. Miło to wspominam, który podziękował mi za to, co zrobiłem wtedy w tym czasie na kurii.
No tak, bo oczywiście z punktu widzenia kurii to była rzecz niesłychanie ważna, uporządkowanie tej.
Tak, to były te lata takie już jak gdyby luźniejsze pomiędzy władzami a władzami kościelnymi.
Wspomniał Pan także, że był Pan naczelnikiem Morzeszczyna, Gniewu, zajmował Pan różne wysokie urzędnicze stanowiska. A czy na pewnym etapie nie było jakiś pokus, żeby spróbować swoich sił gdzieś wyżej? Bo zawsze był Pan związany z samorządem terytorialnym powiatu tczewskiego, można powiedzieć. A czy województwo Pana nie interesowało nigdy?
Nigdy. Nigdy. Dla mnie rozwiązywanie problemów, służenie ludziom lokalnie było ważne, tak? Bo tu ja osiągałem sukces. Każdy inny szczebel to byłoby tylko figuranctwo. A tu była konkretna robota.
To po prostu Pana nie interesowało nigdy.
Nie interesowało mnie nigdy, aczkolwiek miałem różne propozycje nawet.
Czyli się pojawiały?
Tak, pojawiały się propozycje, żeby pójść w posły. Nie interesowało mnie to kompletnie. I z tego Pelplina przeszedłem do Gniewu, będąc naczelnikiem, później burmistrzem Gniewu. I była krótka przerwa, krótka, ona była 12 lat pomiędzy byciem burmistrzem a przyjściem tu na starostwo powiatowe. Ale i te lata, te 12 lat, gdzie pracowałem w biznesie paliwowym, etatowym pracownikiem będąc w Lotosie, W tym czasie byłem radnym powiatowym, także te problemy powiatu cały czas związek, a dla mnie powiat to było praktycznie znanie tematów Pelplina, Morzeszczyna powiatu, połowa powiatu była mi znana bezpośrednio.
Czyli związek cały czas istniał.
I pozostanie teraz z wyboru starostą tczewskim dla mnie to jest takie uwieńczenie kariery, bo mogę realizować zadania, których nie udało mi się zrealizować w tamtych czasach. I to realizuję. Jest to po prostu miłe. A zatem tu mnie rozpiera duma, że 50 lat aż. Ja na szczęście nie czytam żadnych wpisów na internecie i mnie nie interesuje, co piszą, ale wiem, że piszą wielu starszych, podejrzewam, gratuluję mnie, a młodzi pewnie sobie myślą, gdzie tyle lat ktoś może pracować. W związku z tym dla mnie ten wiek przedłużony emerytalny akurat to nie jest problemem, bo ja go już przekroczyłem, więc pewnie, że nie wszystkie zawody mogą pracować tak długo, czy powinni pracować tak długo, ale są zawody, do których ja ludzi namawiam. Pracujcie jak najdłużej, bo jeżeli jestem zdrowy, spełniam swoją rolę i umiem myśleć jeszcze, bo to jest ważne w tym wieku, tak, to bądźcie i pracujcie. I dlatego myślę, że ja jestem dla pewną taką ochroną i zabezpieczeniem dla wielu ludzi starszych, tak, bo nikomu nie proponuję uciekaj, tak, bo osiągnąłeś wiek emerytalny. Pracuj tak długo, jak się tylko da. No.
No właśnie, z tytułu tego pana bardzo długiego, można powiedzieć, okresu pracy ma pan na pewno olbrzymie doświadczenie i na kanwie tego doświadczenia miał pan pewnie już jakieś przemyślenia dotyczące tego, jakimi cechami powinien charakteryzować się dobry zarządca jednostki samorządu terytorialnego, gminy, powiatu. Jakie powinna mieć taka osoba cechy?
Główną, podstawową cechą to jest służenie ludziom, tak? Tego się trzeba nauczyć. Bo wiele rozwiązań w życiu przynoszą geny, tak? Że trzeba mieć to coś, żeby cię ludzie chcieli polubić, bo to jest ważne. Ale przede wszystkim koniecznie lubianą.
Trzeba być osobą lubianą.
Moją zasadą, moją dewizą jest rządź i bywaj. Trzeba bywać, żeby z ludźmi się spotykać, słyszeć, co ich boli i te problemy rozwiązywać. Ja to w każdym z urzędów, jakim byłem, każdego przekonywałem do podstawowej zasady, którą my się musimy kierować, to jest służenia ludziom. Uczciwość, cecha, bez której się nie da rządzić, tak? Tu trzeba być czytelnym i przede wszystkim nie kłamać. Każde kłamstwo wylezie prędzej czy później. A zatem trzeba po prostu do bólu być szczerym.
I ja takim jestem. Ja po prostu mówię, co myślę, mówię, co jest prawdą i mówię, co się da załatwić, a czego się nie da załatwić.
Czyli szczerość, uczciwość, transparentność.
To są podstawowe cechy. Tak jest, podstawowe cechy.
Jeszcze wracając do pana motta rządź i bywaj. Rozumiem, że obok podejmowania rozsądnych decyzji na rzecz obywateli społeczności lokalnej, dobry przywódca danej jednostki samorządu terytorialnego, jeśli tak można powiedzieć, powinien po prostu utrzymywać także ze swoimi mieszkańcami, ze swoimi wyborcami dobry kontakt i relacje, tak?
Bezwzględnie trzeba bywać na spotkaniach, na zebraniach i szanować przede wszystkim wszystkie grupy społeczne. A ich jest wiele, tak? Bo działają na terenie miasta, na terenie powiatu, na wsiach, koła gospodyń wiejskich, sołtysi, straże pożarne. To są te malutkie ojczyzny, z którymi bezwzględnie trzeba być w kontakcie na co dzień, na okrągło.
Może zmieńmy troszeczkę temat. Za nami jest już półmetek bieżącej kadencji samorządowej. Tak jak pan powiedział, starostą jest pan po raz pierwszy. Pomimo swoich wielkich doświadczeń, starostą jest pan po raz pierwszy. Czy coś w tym okresie, kiedy jest pan starostą, pana zaskoczyło może?
To znaczy, że zaskakuje mnie codziennie coś tam, tak? Bo tych problemów jest bardzo dużo, rozwiązań proponuje się bardzo dużo różnych. W związku z tym zaskakiwany jestem bezwzględnie codziennie prawie. Ale myślę, że nic nie powinno nam być obce, tak? Życie nam przynosi rozwiązanie. My tych rozwiązań musimy szukać. Natomiast tak, żebym powiedział, że zaskoczyło mnie coś, z czym nie dałbym sobie rady, to nie. Cieszy mnie bardzo, że udało mi się w tej krótkiej kadencji, bo póki co już, ale półmetek przekroczyliśmy, jedną rzecz w powiecie jak gdyby wyważyć, uspokoić. Nie ma politycznych intryg, tak? Nie interesuje mnie polityka. My musimy się w niej cały czas znajdować, ale rozwiązania muszą pójść z różnych stron, nie na zasadzie układów politycznych, tylko na zasadzie celów i sensu rozwiązania problemu. I to mi się udało zrobić.
Chciałem właśnie zapytać w następnym pytaniu o współpracę między organem wykonawczym a uchwałodawczym, bo wiele w samorządach są właśnie te spory polityczne.
Jestem czwartą kadencję radnym powiatowym. I powiem, ta kadencja dopiero pozwala nam normalnie funkcjonować. Poprzednio zawsze było tak.
Była koalicja i była opozycja. I opozycja dla zasady głosowała na nie. Nie uwzględniając, czy to jest potrzebne, czy to jest problem do rozwiązania na tak.
Przesłanki merytoryczne na drugi plan schodziły,
Natomiast kompletnie nie brano pod uwagę przesłanek merytorycznych, tylko układy polityczne. Teraz tego nie ma w tej Radzie. Widzę po prostu, mimo że jest opozycja, ale ja tego nie odczuwam. Proponuję Radzie rozwiązania realne, realne i potrzebne, to zawsze znajduję wsparcie. Nie ma takiej sytuacji, że ktoś głosuje na nie, bo my nie chcielibyśmy, żeby to staroście przypisano jako sukces. Ten sukces mój jest sukcesem Rady.
całej rady. Czyli ta współpraca bardzo dobrze się układa ze starostą.
Bardzo dobrze i życzyłbym sobie, żeby tak się układała, przynajmniej do końca mojej kadencji.
A współpraca z gminą Pelplin jak wygląda?
Moja współpraca z wszystkimi gminami jest wręcz idealna, bo łaski my nie robimy, że my współpracujemy. My robimy to na rzecz naszej społeczności. Ja mam swoje kompetencje, w każdej z gmin coś tam i współpraca z gminami jest bardzo pozytywna, a z gminą Pelplin nigdy nie miałem problemów. Tak? My się nawzajem bardzo szanujemy i nigdy Pelplin, że tak powiem, nie robimy pod górkę, ani ja Pelplinowi. Wspieramy się nawzajem, jesteśmy w stałym kontakcie roboczym, jesteśmy w kontakcie wspólnych działań wszystkich.
No właśnie, czy odbywają się jakieś permanentne spotkania
Odbywamy 2 razy w roku konwenty tak zwane. Teraz w marcu będziemy mieli konwent w każdej z gmin. Od początku kadencji mamy w każdej z gmin, w tej chwili wypadło na Morzeszcze. Mieliśmy w Pelplinie w zeszłym roku. I to są spotkania prezydentów, zastępców prezydenta, burmistrzów, zastępców, wójtów i zastępców. Z udziałem naszych mundurowych, policji, straży pożarnej. I tam my rozwiązujemy problemy. Na czym to polega? Zawsze we wrześniu już ustalamy plan wspólnych działań na rok kolejny i wspólne zadania, które będziemy realizować. Natomiast w miesiącu marcu spotykamy się co roku po to, żeby te zadania uchwalone już przez rady zacząć realizować. I tu ustalamy plan realizacji.
i ewentualnie pewnie jakieś urealnienie tego planu?
I zawsze przy okazji, tak, są urealnienia, są nowe pomysły, nowe zadania, które wymagałyby rozwiązania i wówczas my to robimy. I to jest taki bardzo partnerski układ. Ale tak jak podkreśliłem na początku, My łaski nie robimy. My musimy współpracować. Bywało w przeszłości różnie, tak, że władze powiatowe nie bardzo się wspierały, nie bardzo się lubiły, że tak trywialnie powiem. Dla mnie nie ma. Ja po prostu rozumiem rolę burmistrza, wójta, prezydenta, a oni muszą moją rolę zrozumieć. I my w tych rolach musimy się umieć znaleźć, wypośrodkować problemy, ale zawsze znajdziemy wspólny język.
Pola do współpracy pomiędzy powiatem a gminą jest bardzo dużo. Drogi, oświata, służba zdrowia.
Bardzo dużo, bardzo dużo, natomiast nas bardzo oczywiście trapią drogi, bo to jest najgorszy problem, tak?
Chciałbym się zatrzymać przy drogach.
Mamy 220 km dróg. To jest dużo, w tym 23 km ulic. Drogi powiatowe są niestety, ale byle jakie. A ten rok pokazał, teraz odsłonięcie po zimie, że te nakłady inwestycyjne i remontowe będą musiały być dużo wyższe, znacznie wyższe, a środków jest jak jest. I wtedy dokonuje się wyboru. I zawsze będą niezadowoleni, bo tą drogę zrobiliśmy, kolejnej nie. Ale to jest taki wybór właśnie, takie dylematy, pieniędzy mało.
A czy w tych ostatnich dwóch latach kadencji w roku 2013 i 2014 zostały zaplanowane z gminą jakieś działania, które Pan z ramienia powiatu będzie chciał wprowadzić w życie na terenie gminy Pelplin? Jakieś inwestycje drogowe czy są zaplanowane?
Jeżeli chodzi o Pelplin, to w tym roku zawsze z Pelplinem nie mieliśmy problemów, tak? Robiliśmy tą ulicę Kościuszki i ją zrealizowaliśmy. W tym roku będzie robiona, ale na innej zasadzie naszej akceptacji przez firmę, która będzie budowała wiatraki, odcinek drogi na Klonówkę. 1400 metrów. Kosztem około 2-3 milionów złotych przez tą firmę właśnie, która będzie budowała wiatraki. I zadań inwestycyjnych jeszcze chcielibyśmy zrobić chodnik w Rajkowach wspólnie z sołectwem Rajkowy. My na to dajemy zadanie, co prawda 50 tysięcy, drugie prawie tyle będzie miała wieś. I zrealizujemy ten chodnik. I w Lignowach jest taki na drogę na Balichnowy, bardzo zniszczony, bardzo niebezpieczny w samych Lignowach przy wjeździe przepust. Na to w granicach 200 tysięcy złotych do 300 tysięcy szacujemy. Będziemy robić ten niebezpieczny niestety, a wręcz wąwóz i to jest zadanie na ten rok. Na drugi rok, to jest już ostatni, przedwyborczy, chcielibyśmy kończyć zadania, które rozgrzebiemy, tak nazwę, I jednym z celów takich zakończenia byłoby właśnie odcinek drogi, byłby odcinek drogi od Lignów na Walichnowy. Gmina chce tę drogę przejąć i ona ją przejmie w przyszłym roku, ale pod warunkiem, że my tą drogę skończymy do Walichnów. I to chcielibyśmy zrealizować jeszcze w 2014 roku.
Zostawiając już ten temat dróg, powiat zajmuje się także edukacją na terenie gminy w zakresie szkół ponadgimnazjalnych. W Pelplinie, w samym mieście znajduje się zespół szkół ponadgimnazjalnych w Pelplinie, który od najbliższego roku szkolnego będzie chciał poszerzyć swoją ofertę edukacyjną dla przyszłych uczniów tej placówki. Z tego co wiem, ma powstać w tej szkole technikum ekonomiczne, informatyczne, a samo liceum może się wzbogacić o jedyną na terenie powiatu klasę sportową. Skąd taki pomysł na wzbogacenie oferty edukacyjnej właśnie w Pelplinie?
To jest nasza szkoła, dobrze funkcjonująca, niezagrożona, ale bardzo dobrze, że ma pomysły, które zarząd zaakceptował.
Czyli ten pomysł wynikł z inicjatywy
Z inicjatywy szkoły. Tak jest. To jest wynik ich próby szukania rozwiązań, które zagwarantują tej szkole bycie dalsze, tak? Dlatego, że powiedziałem na początku, ona nie jest zagrożona, ale na dziś, tak? Bo spadek młodzieży co roku jest. W związku z tym, że w Pelplinie, w szkole gimnazjalnej są klasy usportowione i chcemy stworzyć dla tej młodzieży, tych klas szkoły gimnazjalnej, usportowioną szkołę i szansę kontynuacji.
i szansę kontynuacji
Po prostu nam nie uciekną z Pelplina. I kolejny pomysł, który wspieramy, to jest właśnie powołanie technikum. I to jest zrobione w celach pozyskania młodzieży z powiatu starogardzkiego. Bo wiele naszej młodzieży również ucieka tam.
do Starogardu. Tak.
I te dwie klasy, ekonomiczna i informatyczna, która na dzień dzisiejszy kierunki, którą są zainteresowani młodzi ludzie, tak? Jest szansa, że utrzymamy naszą młodzież, a być może jeszcze pozyskamy ze Starogardu. I daj Boże, żeby ta koncepcja wyszła, myśmy ją zaakceptowali. Jak nie wyjdzie, no to w lipcu nie damy zgody na dalsze kontynuowanie tych kierunków. Dlatego apeluję do młodzieży wręcz, żeby podchwytywać tego typu inicjatywy lokalne, które mają na celu głównie między innymi oszczędność dla tych rodzin, która tą młodzież kieruje.
Szkoły tczewskie z tego powodu, żebyśmy wyrazili zgodę, są niezadowolone, tak? Bo młodzież z Pelplina dojeżdżała do Tczewa na te kierunki. A teraz nagle ta młodzież ma szansę pozostać w Pelplinie. Ale jaka to jest oszczędność dla młodzieży, policzyć sobie proszę, tak? W dzisiejszych czasach, gdzie każdy liczy i my wiemy, że młodzież dojeżdża z Kulic, z terenu Pelplina do Tczewa. Miesięcznie wydaje dużo pieniędzy na dojazdy. A to
Jeszcze jak w rodzinie jest dwójka dzieci, trójka, to koszta się mnożą.
tak jest. A tu jest, i to między innymi tym się kierowaliśmy, żeby ulżyć rodzinom biedniejszym, żeby mogła młodzież się kształcić i nie musiała dojeżdżać aż do Tczewa. Dlatego te kierunki to są takie kierunki, które są w Tczewie. I my mamy świadomość, że my robimy konkurencję naszym szkołom, które będą musiały szukać w innych kierunkach młodzieży, bo ta pelplińska już im zostanie w Pelplinie, a być może również i na te kierunki z Gniewu też mają bliżej do Pelplina.
Połowa drogi.
Połowa drogi taka.
Nawiązałem przed chwilą do mającej powstać klasy sportowej, ale z tego co wiem, w Pelplinie powstał pomysł, aby stadion miejski przekształcić w stadion powiatowy, lekkoatletyczny stadion powiatowy. Czy ta koncepcja jest jeszcze aktualna? Czy jest jakieś porozumienie w tej sprawie z gminą Pelplin? Na czym takie porozumienie mogłoby polegać?
Ona jest aktualna. Ja z tym pomysłem od początku specjalnie się nie łączyłem z tymi wnioskodawcami. Dlatego, że uważam, że stadion lekkoatletyczny powinien być w Tczewie. Bo to ma być stadion, który spowoduje, że będzie tu dużo imprez nagle sportu lekkoatletycznego. Ale w Tczewie wręcz trudno sobie to wyobrazić, ale nie ma takiego terenu, który by zapewnił taką lokalizację. W związku z tym wyrażamy wstępnie zgodę na to, żeby to powstało w Pelplinie, bo tam jest teren, miejsce, ale tu jest warunek jeden, że pozyskamy środki z Ministerstwa Sportu. Jeżeli ich nie dostaniemy, to powiat sam nie jest w stanie wybudować stadionu lekkoatletycznego w Pelplinie. Na dzień dzisiejszy mamy pozytywną opinię gminy,
Czyli gmina jest jak najbardziej zainteresowana.
oby jak najbardziej zainteresowana, powiatu wstępnie też, pod tym warunkiem, o którym mówiłem, i przekazaliśmy to do rozpoznawania problemu Tczewskiemu Centrum Sportu. Nie jest to zadanie na tą kadencję. To nie będzie już mój problem. To będzie problem kolejnej kadencji, kolejnego zarządu, kolejnego starosty.
Na zakończenie jeszcze zapytam o elektrownię Północ. Czy od chwili, kiedy pojawił się w gminie Pelplin inwestor, czy od samego początku kibicuje Pan tej inwestycji?
Kibicuję, tak, bo to jest szansa, ogromna szansa, największa dla gminy Pelplin i również dla nas. Dlaczego tak mówię? Po pierwsze, rozumiem i wiem, że w województwie jest problem energii energetyczny.
Energetyczny.
To jest generalnie podstawowa zasada. A druga, jak ta elektrownia już będzie, to wszystkie nasze firmy mają szansę jako serwisy w tej elektrowni pracować. Rozbudzi to gospodarkę. I ja od początku do końca kibicuję, oby to się zrealizowało. Jest na dzień dzisiejszy niejasny dla ludzi taki problem przez sąd administracyjny cofnięcia gdyby decyzji zezwolenia na budowę. Nie ma tam żadnego merytorycznego, natomiast proceduralna tylko sprawa. I ona nie wyhamuje budowy. Ona może troszeczkę przeciągnąć w czasie, dlatego że tu chodziło o powiadomienie tylko dwóch podmiotów, których nie spełnił wojewoda w tym czasie. Powiadomienia o wydaniu decyzji, o zaakceptowaniu naszej decyzji, która była dobrą. W związku z tym troszeczkę być może to przeciągnie, ale to nie wyhamuje tematu.
Ale zagrożenia istotnego Pana zdaniem?
Zagrożenia nie widzę na dzień dzisiejszy. Natomiast oby ta elektrownia powstała.
Czyli więcej w tej elektrowni szans, aniżeli zagrożeń Pan widzi.
Tak, tak. Zagrożenia pewnie jakieś tam są, ale nie takie, które by skutkowały dolegliwościami dla miejscowej ludności.
Dziękuję bardzo Panu za rozmowę.
Dziękuję, życzę wszystkiego najlepszego Pelplinowi całemu, o którym miło wspominam. Miło mi się tam rządziło i teraz bardzo się cieszę, jak cokolwiek na terenie Pelplina się dzieje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.